How your life goes. Don't tell me what direction you think I should take. No, gotta find a way. Don't tell me that this evil is for my own sake.
Cześć, witajcie w odcinku Zagrane Książę Persji Dusza Rika. Dzisiaj no coś będzie już odcinku straszne było odcinku, że było bossa. A dzisiaj na tej chwili odcinku, a ja z książę musi skakać. Ale już udało się już na zagrane Książę Persji Dusza Rika. Ja jestem Lord Banan. Dzisiaj lecimy dalej i mamy taki mocny taki mieczyk. Taki mamy kręcić bardzo dobry. Tak, dzisiaj na chwilę odcinku na jak już na tutaj, że a mamy sześćdziesiąt osiem, nie, siedem i osiemnaście, tak, super. Dziękuję wszystko, o, nie, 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 nie. A dzisiaj mamy wszystko, mamy paski życia, tak, i w końcu. I bardzo, o, znowu, Boże, no nie, no nie, no znowu to. Dobra. Aż dziś nam będzie już na za dni na wakacje już trochę będzie. Oła! Okej, a już lecimy. Już trochę będzie, już trochę jest wakacje. Już trochę wakacje. Że trochę jest wakacje. No już trochę wakacje. Aj, chcę no poczekać. Co? Ła. Aj, udało się. Dobra, no to muszę skaczeć. O, udało się. A już lecimy dalej. Chcę już na końcu, że, na, że już trochę będzie że zagrane na pierwszy, pierwsze lipcu, zagrane do te kantory City Stories do w końcu i tutaj, ała, no tu muszę uważać, okej, tutaj muszę uważać, ła, szybko, szybko, książę, dobra. Jest! Dobra, udało się. I ten już na lipcu będzie już pierwszy cykl Rebel City Stories wakacje. Już trochę będzie już wakacje że w końcu i nie będę już bez głosu, a zrobię tak ściku. Będę już na głos Książę Persji, ale będę... A zapraszam na lips siebie do pograć do Wisiki Auto. Tak. E, była... Do końcu zapraszam już na... Tutaj nam mamy ściku do szesnastej. Tak, do szesnastej ściku. Zapraszam na Ondar Lego Sen Cinema. Straszny sen. Tak. Zapraszam na Ondar Ściku. Tak. I, i zaczynamy i słów. Zapraszam na, na za rok trzydzieści jeden słów. Cieszę bardzo. I zapraszam na Ondara. A już lecimy dalej. Okej, jesteśmy na dół końcu. No gdzie nam pójdę? No tutaj nic. Nie ma skrzynki do piasku? Nie no, no nic, no dobra. No nic. Okej. Dobra, no zapiszemy to w końcu.
Okej. Okay. Chcesz zapisać? E, tak, okej. No dobra, zapiszemy w końcu i tutaj mamy jeszcze tutaj skok, hop i hop. Dobra, i hop. Dobra. No i tutaj będzie tak za trzecie odcinku. Tak, w końcu. Okej, to było trzecie odcinku. Tak, to trzecie odcinku było. Tak, dalej no cisza. Głos, nieco z, <laughs> zagłosza. Dobra, trochę pęk, pęk i pęk. Dobra. Idziemy dalej rzecz, ale i tutaj mamy w środku z tutaj. I tutaj mamy na gdzie była. Czekam, może będzie nowy miecz, ale zaraz do finału ścieku. Tak. Okej, bierzemy na pół mamy. No i tak jest, na piaski. Dobra, no to ja muszę na tutaj zrobić parkour i do do to później na do takiej piaski. Do zobaczenia, do widzenia, do później. I do widzenia, do, do głosu.
Dobra, wrócimy, witacie później. Mamy to. O, co mamy w końcu. Okej, zapiszemy w końcu i, i mamy bóli straszne życie, ale mamy wszystko dosłownie paski życie. Tak, no i to mamy, patrzcie, co to jest. O, mówiłem, że było odcinku, ale nie mierzę nie miecz. Zamiast do finału ściku, zabędzie już dachaki z wody. Nie, co to jest takie mocne, nie, co to jest ten rzut do poteczniku. Że było to skrzynki, trzecie odcinku. Tak, to było nowy klucz. A tutaj była walka z Kanino. Tak. Było tam w końcu i na naszym gdzie? No tutaj. Nie wiem, może tutaj gdzie. A, tutaj mamy takie piaski, mówi Kaniny. A patrzcie, takie piękne, wszystko to spane piękne. Bardzo ładnie. Dobra, a już lecimy tutaj dane. Tak, tutaj idziemy dane w końcu. Pchamy, okej, mamy pchać za to. Zrobię chwilę przerwy, ale uda się już pchać w końcu. Okej. Okay. Tutaj idziemy. No nie, no tutaj, no nie. Mm, nie, nie wiem. Dobra, start. Hop, nie! Dobra, to nie jedziemy ta tutaj, to ple, plewo idziemy. Tak. W końcu, dobra, daj ślimaka szybko. Szybko, dobra, książę, książę, dobra. Hop. I jest. Dobra, daj ślimaka, mam dość. Dobra. I co mamy w końcu? A gdzie jestem? Halo, gdzie jest? Kurde, no gdzie jest? Aha, tu!
The sands of time. After all I've done to be rid of them, still they haunt me. Even if I am to find the mask of the Wraith, fate will find a way to reclaim me. I will only be given a second chance to fail. I'm overlooking something. I must think this through. This wall, it looks similar to the ones I saw on my way back from the prison. It worked earlier.
Dobra. I słuchajcie, musimy szukać skrzynki w końcu. O, właśnie, tu jest skrzynka. Musimy wszystko piaski. Tak. E, książę mówi takie piaski tasu. To mówi, to jest piaski tasu. <laughs> To jest fajne, książę mówi dobrze. Tak, piaski tasu. <laughs> No okej. I tutaj mamy w końcu środku Z.
I tutaj mamy smuśkę. O, tu jest skrzynka. Do widzenia, dziękuję bardzo. Dobra, to idziemy dalej tutaj w końcu. Pęk. Tak. I tutaj mamy taki mocny, idziemy dalej. A czego nie mogę? A, to. Nie, to nie idziemy tak do końca. Czyż było tak, mówki było? Tak, czyż było, dobra. Idziemy dalej. Okej, tutaj mamy w chodzie. O, jest piasek. A tu mamy sko? Jedno, dobra. Czekaj, to muszę iść na schody. No dobra, to idziemy na schody tutaj. Dobra, idziemy na schody tylko. Dobra, tutaj mamy schodko. Dobra, idziemy tutaj, tam mamy... O, właśnie. I mamy wszystko. Wszystko spadnie, okej. No i to idziemy dalej tutaj. Tak. I idę do końcu. A czekaj, to jest piaski? To to nie, czy nie. Aha! Poczekajcie. To to książę zabij. Tak, to, to było z piaski. Z kani do tu zniszczy. To było, no tak. Dobra, no cóż, to musimy zniszczyć w końcu. Tak. Dobra. I tutaj mamy... O, patrzcie, dziura jest. A czeka. A zniszczy? Tak. Dobra. A zrobię na chwilę, aż lecimy dalej.
What if... What if Kaileena didn't die in the past, but in the present? The sands would be created, but the Maharaja would fail to find them. They'd never be brought to his palace, and I would never release them. The Dahaka will have no business with me. My goal is clear, then. Use the mask to force Kaileena into the present where I can kill her. It's simple. Or sounds simple.
Okej, no wrócimy na później, a już lecimy. O, co no mamy? Piaski? Eee, to mamy wszystko. Ale fajne, to było ścieku. dwanaście, trzynaście, kurde. Ale fajne. Mamy wszystko? No jest. Dobrze zrobione za paski życia i piaski tasu. Tak, dobrze. Dobrze zrobione. To jest dobry do gry na Książę Persji Dusznika. Dobra. Aż lecimy dalej. Dobra, aż lecimy tutaj dalej, to okej. I tutaj mamy taki mocny chodzi. O, mamy pies. Dzień dobry. O, ale głośno, no strasznie. Czego głośno jesteś? Wow, o, o dobry jest, kurde. Bo jest taki dobry? Kurde, no jest dobry. Strasznie. Wow, no pies, no proszę. Ależ, kurde, biorę miecz, bo na, na miecz. Właśnie, na miecz, na taki dobry. Ale już, że zaczynamy do finału. Zero na ty, na mieczyk. Dobra, wszystko? Tak. A, jeszcze jeden to pies. Okej, back. Kurde, no książę, dara. Dara, książę, dara. Dara, książę, dara. Wanish. Jest. Dobra, idziemy dalej tutaj. Dobra, tutaj mamy. Tak. Dobra, mamy to. Fany, back, skacz. No i piękne. Bardzo ładnie. No i bardzo ładnie już to mamy. Teraz idziemy tutaj na środku.
Dobra, no i tutaj mamy, dobra, może cisza na zły głos. Dobra, tutaj idziemy dalej. I tutaj skaczymy. A, nie da się. Dobra, mamy wodę. Mamy. A czemu ma gazetka? Gazeta, właśnie. No nie wiem, no dobra. Mm, ja nie wiem, no znowu gazetka. Gazetka, znowu. Nie wiem, liść, gazetka. Musicie. <laughs> Nie wiem. Dobra, to jest do gazetka. Tak, do gazetka. Dobra. A jeszcze idziemy tutaj, idziemy dalej, tutaj, idziemy tu. O, tu jest na skok. <laughs> O, nie chcę walczyć, dziękuję bardzo, do widzenia. Pa, pa. <laughs> Okej. Dobra, idziemy dalej tutaj. O! Mówiłem to książę, to już... No nie! Jeszcze maska! Jeku! Zielone maski! Jeku! Matko, nie zielone maski dziś! Matko! Co no? Po co? No kurde. No dobra. Dobra, no sty. Kurde, nie mogę walczyć. Nie mogę bardzo. Bardzo nie mogę. Właśnie. Dobra. Sko. Tak. Nie mogę. Właśnie, nie mogę. Ej. Nie mogę przestać. Dobra. Ale lecimy dalej. Tutaj skaczę. Pęk. Tu, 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 tu. Dobra. Piękne. Piękne zrobię. Hop, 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 hop. No dobra. Tutaj mamy skok. <laughs> Hop. Hop. No gdzie no pójdę? Hmm, dziwne. Hmm, dziwne. Bardzo dziwne, dobra. Może ja zaraz mogę. Nie, gdzie jesteś? To, to, aha! Do tutaj, no właśnie, tutaj idziemy. No właśnie, za nami. Dobra, idziemy tutaj. Hop. Hop. I hop. Dobra, dałem ślimaka na końcu, to może dałem do... Nie, może nie, no to będzie słabe ślimaka. No dobra, z tym, że dobra, ale hop, hop. Jak pieski tasu, tak. O, właśnie, to jest łatwe, <laughs> lepsze. O, książę, uwaga. Hop, hop. I jest dana ślimaka. No i jest, okej, dana. Tutaj dana, dana, książę, dana, książę, dana, lecisz z kropsy. Dana. Dana. I lest. Hop. I hop. Dobra. Dobra, idziemy dalej tutaj. O, jeszcze pies. No dzień dobry. Dzień dobry. Okej. No, no to proszę nie bić mnie. Dobra, skacz, skacz, no pięknie. Dobra. Ała, no to kurde, nie mogę walczyć. No serio, dobra. Dobra. Kurde, no nie mo- Ała, no pies, zostań mnie. <laughs> Nie no, kurde, tu walczę. No serio walczę? No kurde. Kurde. Dobra, tu mamy wszystko, mamy wszystko. Dobra. No i musimy zliczyć, tak. Pek. No i ładnie go. Dobra, idziemy tutaj na, na tutaj w środku z R. Żelazo mamy. Dobra, tutaj mamy tutaj w środku. I dobra, idziemy tutaj dalej. No strasznie wygląda. Tak, tu. Okej. Dobra, tutaj idziemy tak. O, jeszcze trochę będzie maska, o nie. No mówię, to jest to, no okej, tutaj idziemy tutaj. O nie! Nie, to maska. Dlaczego nie mówicie maski? Dobra. Ale jeszcze tak, to będzie smutne. Leć, książę. I zaciągnę kisów za rok trzydzieści. A jeszcze lecimy za rok. Leć, książę. No wolny tak. Tak mówki. Patrzcie, maski. Jest, no jest. No straszne. Aż tu tutaj jest straszne. No bardzo straszne. Dobra. Aż lecimy dalej. Leć, książę, leć. A ja zostanę na, na później. Cześć. Kim jesteś? Książę, nie żyjesz? Nie żyjesz?
I have become that thing.
A co mówi książę? Co jest tak? O nie, kim jesteś? Nie. <gasps> Nie.
It wasn't trying to kill me, but warn me. Warn me of Kailena's betrayal, of my own role in creating the sands.
Aha, takie było w odcinku. Tak, tak, to tu już było tak. A dobra. Tak, to tu było tak. Tak, to już było. Ale lecimy skadać książę.
And in the end, it died.
I died. The mask is part of me now, and if the Maharaja's tale is true, it will remain this way until my other self perishes. Only then can I remove the mask.
Dzień dobry. Okej, już lecimy. Jesteś po Piaski to są że dane życie. Co? Nie! Czemu? Czemu mówicie, że piaski? Aha, piaski dane, a życie? Ty, on dane? Nie! To słaby jest maska. Coże? Boże, no słaby jest maska. Kurde. A, dobry. Ha, no jest dobry ta maska. Aha, no dane życie. A kurde. No dobra. No cóż, no dobra. A nic. Okej, no dobra, zrobię te z maską. No książę. Nie z książę, a teraz maska. Tak. O, ale piękną zrobię. Tak. O nie, no znowu pies. No dobra. Dobra, no walczyłem muszę. No dobra, muszę pies mu walczyć. No z tego maski? Kim jesteś w końcu? Nie znam w końcu. No dobra. Nie znasz. No dlaczego kurde, dziwne, no. Dziwne, no bardzo dziwne. Dobra. Ciach. Dobra. Ładno, kurde, książę. No książę dana, walczysz. Ciach. No, a jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ła. No patrzcie, mało. Dobra. Wszystko, koniec. No nie, no siedem? Boże, no siedem, dobra. Dobra, do walczy. Dobra, to już muszę walczyć, no wszystko, muszę wszystko to spalić. Matko, nie chcę walczyć. Nie. Dobra. Nie chcę. Nie chcę walczyć. Dobra, to mamy wszystko końcu, wszystko. No okej. Hop. I hop. No okej, tutaj mamy, no co to mamy? Na górze? O, tutaj. Tak, okej. Dobra. Ja zrobię na bez głosu, a i dobrze do później pogadania.
Okej, jestem. Uda się, zginę. Blisko. Tutaj, tak, tu, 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 tu. Dobra, tu, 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 okej, tu. Dobra. Okej, mm, zapiszę na końcu i kończę odcinku. Tak. I ja bardzo zapiszę i będzie wszystko do spania. Tak. Dobra. Ja bardzo dziękuję, bardzo, że i za i do odcinku. Do tyle. Cześć. To pa.